Zapraszamy na stoisko Horsch Polska, gdzie prezentujemy 11 maszyn, wśród nich m.in. dwie nowości, Maestro TX, który właśnie stoi za mną, i też agregat do głębokiej uprawy Fortis 7AS. Jest to agregat, który dedykowany jest do dużych, silnych ciągników, które pojawiają się na rynku i mamy właśnie agregat, który idealnie spisuje się w trudnych warunkach, w ciężkiej uprawie, przy spięciu właśnie z tymi najmocniejszymi ciągnikami. A za mną ta właśnie druga nowość, o której wspomniałem przed chwilą, Maestro 6TX, siewnik do siewu punktowego. Możemy wysiewać tutaj różne odmiany, różne kultury. To będzie kukurydza, burak, soja, może i nawet słonecznik, ale i też rzepak. Jest to siewnik, który wprowadziliśmy w tym roku. Mamy już pierwsze doświadczenia zostały zebrane w Polsce. Wschody są bardzo ładne. Jesteśmy bardzo dumni z tego produktu. Weszliśmy z tym produktem z najważniejszą cechą do klienta, o to, o co nas klienci prosili w tym segmencie maszyn, czyli mała, kompaktowa maszyna zawieszana na trójpunkcie, układzie zawieszenia tylnym, układzie zawieszenia ciągnika z teleskopową ramą. Dzięki temu klient, operator może bardzo szybko zmieniać sobie ustawienia maszyny, odległości między rzędami względem tego, jaką kulturę wysiewa, czy to będzie burak, czy to będzie kukurydza, czy to będzie słonecznik, a może i soja, albo i też rzepak. Więc tutaj wychodzimy z bardzo kompaktową maszyną i bardzo fajnym narzędziem, który pozwala bardzo szybko dostosować i efektywnie dostosować ustawienia maszyny do różnych wysiewanych kultur.